Jest poniedziałek, osiemnastego sierpnia. Rozpoczynając tę modlitwę, wyobraź sobie, że spotykasz się z kimś mądrym i godnym zaufania. Chcesz zadać tej osobie ważne pytanie i czujesz, że odpowiedź, którą otrzymasz, może wpłynąć na twoje życie. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Pewien człowiek podszedł do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden tylko jest dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Zapytał go: Które? Jezus odpowiedział: Oto te: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: Przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje?
Jezus mu odpowiedział: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości.
Do Jezusa przychodzi młodzieniec, który ma w swoim sercu dobre, szczere pragnienie. Chce osiągnąć życie wieczne, czyli pełne szczęście w bliskości z Bogiem. Widać, że jest człowiekiem głębokiej wiary, przejętym życiem duchowym. Nie wystarcza mu jedynie zachowywanie przykazań. Szuka czegoś więcej. A ty, czego pragniesz w przestrzeni życia duchowego? Pan Jezus widzi szczere pragnienia młodzieńca i wskazuje mu konkretną drogę do jego realizacji. Młodzieniec jest jednak zbyt przywiązany do swoich dóbr materialnych. Święty Ignacy z Loyoli przestrzegał przed nieuporządkowanymi przywiązaniami, czyli takim odniesieniem do rzeczy, relacji lub różnego typu spraw, które ogranicza wewnętrzną wolność. Co zabiera ci wolność, której potrzebujesz, by pójść za głosem serca?
Młodzieniec odchodzi zasmucony. Nie wiemy, jak potoczyły się jego dalsze losy. Czy jego pragnienie całkowicie wygasło ze względu na przywiązanie do bogactw? A może nadal w nim pracowało i sprawiło, że później zdecydował się pójść za Jezusem? Wsłuchując się ponownie w tekst Ewangelii, zwróć uwagę na troskę Boga o wewnętrzną wolność człowieka, który pragnie Go naśladować.
Pewien człowiek podszedł do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden tylko jest dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Zapytał go: Które? Jezus odpowiedział: Oto te: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: Przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu odpowiedział: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości.
Na zakończenie tej modlitwy wybierz jedną myśl, która najbardziej cię poruszyła. Opowiedz o niej Jezusowi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.